Siemanko, dzisiaj Wam zaprezentuję wymianę okładzin w hamulcach hydraulicznych Tektro Auriga. Zrobię to w plenerze, żeby pokazać Wam, że jest to mega łatwa operacja. Postanowiłem nagrać ten filmik, gdyż pojechałem do rowerowego i facet zagwizdał mi 50 zł za wymianę. Troszkę go wyśmiałem. Pokażę Wam, że jest to mega łatwa rzecz. Będziemy potrzebować do tego w moim wypadku kluczyk. Mam śrubkę do odkręcenia, klucz imbusowy, płaski śrubokręt, no i oczywiście okładziny. Okładziny musicie dobrać sobie do tarczy hamulcowej. Na tarczy hamulcowej macie wszystkie dane potrzebne. Tam piszę, jakie tarcze powinny, w sensie jakie klocki powinny być do danej tarczy. Ja akurat półmetaliczne używam. Mam klocki firmy Bremo, pierwszy raz. No i tyle no. Ściągnę koło, obrócę rower do góry nogami i weźmiemy się do wymiany. Rower obrócony. Już sobie popuściłem koło wcześniej. Odkręcimy. Nie mamy koła już. Koło już ściągnięte. Tutaj mamy okładziny stare. Już mi nie hamują. Też na pewno jest przyczyną zapowietrzony układ hamulcowy, który Wam pokażę, jak odpowietrzyć w następnym odcinku. Do tego już trzeba mieć zestaw do danych hamulców. Niektóre są uniwersalne, niektóre są do danych hamulców. Nie jest to drogie, bo jest to też koszt 50 zł, a jest to wielokrotnego użytku. Tutaj śrubokrętem trzeba delikatnie rozchylić, zanim wyciągniemy okładziny stare. Rozeprzeć tłoczki, żeby nie robić tego na samych tłoczkach, żeby ich nie uszkodzić. No i tyle no. Dobra. Teraz bierzemy klucz imbusowy. W moim przypadku tutaj mam śrubkę w tym miejscu. Odkręcam ją. Tej śrubki też nie dokręcamy mocno. Ona delikatnie idzie. W niektórych hamulcach są zawleczki. Shimano ma dużo zawleczek. Odłożymy sobie śrubę, żeby jej nie zgubić.
Mam nadzieję, że uda się wyciągnąć jedną ręką lub nie. Położę sobie kamerę, jakoś może mi się uda ułożyć w troszkę plenerowych warunkach. Jedna okładzina wyciągnięta. Zupełnie wystarcza do tego śrubokręt. Wyciągamy sprężynkę. Taka jest sprężynka tutaj. Można ją zostawić, można dać nową. Nowa na pewno będzie mniej wyrobiona w tym miejscu, która ma delikatnie rozchylać tłoczek. I tak jak mówiłem, ten tłoczek, który jest tutaj, ten tłoczek, który jest tutaj teraz, żeby go nie traktować czasem śrubokrętem, żeby nie uszkodzić, bierzemy, otworzymy sobie klocki. Najważniejsze, żeby zwrócić uwagę na tarczach, żeby kupić dobre klocki, bo niektóre tarcze są pod na przykład żywiczne klocki. A to jest akurat taka skupka, tak jak mówiłem, gdzieś na przykład Shimano takich używają. Ja akurat mam śrubkę, co jest też fajnym rozwiązaniem. Nigdy się nie odkręcała, nie ma żadnych problemów z tym. Bierzemy okładziny, wkładamy. Ach, co ja robię? Okładziny dajemy na zewnątrz. Ściskamy i idziemy do naszego klocka. Weźmiemy sobie jeszcze śrubokręt. Dociśniemy. Powinny wskoczyć fajnie.
Teraz już trzeba uważać, żeby nie uszkodzić sobie okładzin. Patrzymy, czy mamy tutaj prześwit na tej śrubie, tak jak jest tutaj. Czyli wszystko się zgadza. Możemy wziąć śrubkę, kluczyk i dokręcić z powrotem. Mega łatwa sprawa, jak widzicie, ja to robię praktycznie jedną ręką cały czas, drugą trzymam kamerę. Dlatego to robię na zewnątrz, że chciałem pokazać, że jest to łatwa rzecz. Delikatnie dokręcamy, tu nie trzeba dużo mocy, bo jest gwint długi. No i tyle, no założę koło i zobaczymy, jak będą hamować. Koło już na miejscu, nic nie hamuje, nic nie ociera. Obrócę sobie rower. Także klocki wymienione. Dźwignia jest miękka, dźwignia hamulca, co świadczy o tym, że na pewno jest zapowietrzony układ. Tutaj w przednim hamulcu jest troszkę lepiej, ale w następnym odcinku pokażę Wam, jak to odpowietrzyć w Tektro Auridze. No i tyle, no ja wymieniłem te klocki z nagrywaniem może w jakieś 6-7 minut. Mega łatwa sprawa. 50 zł chciał serwisant. Za 50 zł kupiłem klocki, nawet nie całe, bo chyba 40 parę złotych, okładziny. No i 50 zł zaoszczędzone. Można wydać na coś innego. Także dzięki za oglądanie. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, żeby nie przegapić następnych materiałów. I widzimy się przy następnym filmie. Yo.